Siemanko, witam Was na kolejnym materiale na piwnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się słuchawkami do PlayStation pięć, ale można też używać ich oczywiście do innych sprzętów. Niemniej e, pełnia możliwości i najlepsze efekty właśnie zobaczycie i usłyszycie tak naprawdę e, przy korzystaniu z konsoli PlayStation pięć. Wow! Myślałem, że wejdzie całe na szybko, ale jednak nie. Do tego będzie nam koja-, e, towarzyszyło piwko e, Budvar, e, Tmavý Ležák, jeżeli dobrze odczytuję, e, ciemny, ciemny Budweiser, takiego jeszcze e, nie piłem. I tak, jeżeli chodzi o słuchawki, na szybko, czy dobrze słychać? Czy przeciętny użytkownik słuchawek będzie chciał coś zmienić w dźwięku tych słuchawek? Nie. Ale też zaznaczę, że nie są to jedyne słuchawki, które skorzystają z tej technologii, którą Sony promowało i promuje, jeżeli chodzi o PlayStation pięć, czyli Tempest trzy D. Bo również poprzednie słuchawki, czyli Goldy, nie, Goldy, Goldy Platinum chyba, ale również ten mój poprzedni headset, czyli e, nie pamiętam już jak się nazywał, ale niemniej mm, Stereo headset Sony PlayStation Stereo Headset jakoś tak chyba. I on też wspierał dźwięki siedem jeden, także lecimy. Mm. Czy dobre słuchawki mogą Wam pomóc w grze? Tak, mogą Wam pomóc. Nieraz to wypróbowałem i skorzystałem z tego dobrodziejstwa, grając na przykład w Battlefielda. Najlepszym przykładem, jeżeli rzeczywiście macie PlayStation pięć, no to najprawdopodobniej macie dostęp do kolekcji PlayStation i tam właśnie Battlefield jeden jest za darmo i zagrajcie sobie w tych słuchawkach, jeżeli już je będziecie mieli. No, jest świetnie, ale nie musicie korzystać z tych słuchawek. No bo niestety mają feler. Dla mnie ważny feler. A mianowicie taki, że uciskają. E, oczywiście jest to najbardziej wyczuwalne w dolnych partiach, czyli tutaj E, nie ma regulacji tutaj mm, żadnego nacisku, ułożenia. Ewentualnie pewna regulacja automatyczna jest to, że przesuwa się tutaj ten taki, taka guma, taki pałąk jakby dodatkowy, który rzeczywiście usprawnia tutaj ułożenie tych słuchawek. One są wygodne w tej partii, ale już tutaj niekoniecznie. Ja nawet specjalnie pierwszy raz chyba w życiu zmierzyłem sobie do tej recenzji obwód głowy. Ja mam pięćdziesiąt osiem centymetrów, co wskazywałoby, jeżeli chodzi o czapki, na rozmiar L. I jeżeli macie rozmiar mniejszy, to spoko. Nie będzie źle. Natomiast pięćdziesiąt ósemki jeszcze dadzą radę, ale wyżej spodziewam się, że będzie problem. E, dlatego, że do tych słuchawek musiałem się niestety przyzwyczajać. Mm, nie było tak, że musiałem je zdejmować, e, ale nie, mniej więcej przez dwa tygodnie czułem dyskomfort. A no, nie powinno się tak dziać. Nie powinno się tak dziać, powinno być tak, że zakładasz słuchawki i o nich zapominasz. Tego tutaj nie ma i to jest jeden z najważniejszych elementów każdego akcesorium gracza. Co by to nie było, myszka, klawiatura, pad, słuchawki, wszystko powinno być wygodne i w żaden sposób nie dekoncentrować. Niestety na początku one mogą dekoncentrować, ale dobra, przejdźmy może dalej. Z kolei dla mnie osobiście mają jedną bardzo ważną zaletę. Posiadają taką opcję nasłuchu otoczenia. Tu jest taki przełącznik monitor dwustopniowy. A jeżeli go przełączymy, do naszych uszu docierają dźwięki otoczenia, w tym dźwięk naszej mowy. To nie jest taki nasłuch jak z komputera, że słyszymy z opóźnieniem i głośno. Nie, to jest w czasie rzeczywistym, nie ma żadnego opóźnienia, więc nie ma dyskomfortu w tym, że słyszycie siebie. Jest to naturalne, tak jakby. Jest to um, przydatne w dwóch momentach. Po pierwsze, kiedy ja streamuję i streamuję niestety <clears throat> w dość małym pomieszczeniu, znaczy w małym mieszkaniu, więc raczej muszę kontrolować gło- no, siłę swojego głosu, to jak, jak głośno mówię. Między innymi dlatego też niestety część moich recenzji jest przez Was uznawana za e, ciche, no bo takie mam warunki. Um, ale to się przydaje, to się mi bardzo przydaje do streamów, więc mogę spokojnie rozmawiać i kontrolować swój, e, swój, e, swój głos, bo na poprzednich słuchawkach musiałem często, gęsto e, grać w stylu jednouchowym, czyli na przykład tak.
bądź tak i tutaj ucho wystawało, żeby, żeby sam siebie słyszeć, żeby nie mówić za głośno, no bo naturalnym jest to, że jeżeli masz założone słuchawki, to mówisz głośniej, bo nie słyszysz tego, jak głośno mówisz. Także dla mnie jest to bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodziłoby o wszelkie przyciski, niestety wszystkie są na lewej stronie. Um, można się do tego przyzwyczaić, ja już z tym nie mam problemów, niemniej znowu trzeba się przyzwyczaić. I tak, z fajnych opcji mamy tutaj wyciszenie mikrofonu, które jest przyciskiem takim wyciskanym, czyli widzimy, kiedy mikrofon jest rzeczywiście wyciszony. Fajna opcja. Przy okazji e, czuć, kiedy rzeczywiście naciskasz ten przycisk. Jeżeli jest taki, e, wyskakuje, to wiesz, że o, to o tym mi chodziło. Mamy też opcję raczej niedostępną w innych słuchawkach poza słuchawkami PlayStation, czyli regulację między e, czatem a grą. Czyli kiedy na przykład właśnie rozmawiamy na imprezie i no, słyszymy wyraźnie grę, ale już ludzi na imprezie niekoniecznie, to właśnie za pomocą tego można podbić głośność imprezy, a ściszyć grę. Czyli ten balans między tymi dwoma źródłami można sobie na bieżąco dostosowywać. Fajny patent, przydatna rzecz. E, oczywiście regulacja głośności. E, nasłuch mówiłem. Słuchawki ładujemy przez U S B C. Wytrzymują e, moim zdaniem trochę dłużej niż pad. E, o ile pad mniej więcej dziesięć godzin, dziewięć godzin, e, to słuchawki około od dziesięciu do dwunastu. Nie mierzyłem tego z zegarkiem, ale, ale trochę, trochę dłużej. <clears throat> Mamy możliwość podłączenia również jacka. E, kabel z jackiem dostajemy w zestawie. Po co on jest? Ma dwa zastosowania. Pierwsze to po prostu podłączenie do innych sprzętów e, niż PlayStation. E, podłączamy go właśnie tutaj i na przykład do telefonu, czy na przykład do komputera. A druga opcja, jeżeli słuchawki Wam się rozładują, to takie rozładowane słuchawki nadal możecie używać właśnie za pomocą kabla podłączonego do pada. E, niestety e, tracicie przywilej dźwięku trzy D, czyli takiego siedem jeden jakby słuchawkowego. Coś za coś. Natomiast jest to akceptowalne moim zdaniem. Ehm, Niestety, słuchawek nie podłączycie do kompa, do peceta za pomocą dongla, żeby wspierały właśnie dźwięk przestrzenny. Czy to się zmieni? Nie wiem, oby się zmieniło. Niemniej, no, przeznaczenie jest jasne. To mają być słuchawki do konsoli. Słuchawki mają dwa mikrofony. Mają mikrofon ustawiony przed siebie, tak jakby w stronę, tak jak mówimy tutaj, jakby jest dziurka mikrofonu, więc on słucha tak jakby naszego głosu, a drugi jest dokładnie po przeciwległej stronie tutaj i on nasłuchuje dźwięków otoczenia. Moim zdaniem działa to tak, że właśnie przez ten mikrofon idzie ten dźwięk raz, że do nasłuchiwania naszego głosu, który my słyszymy, więc możemy kontrolować na przykład to, czy gdzieś w pokoju, w mieszkaniu nie, nie krzyczy, nie, nie płacze dziecko, bądź ktoś nie wchodzi nam do pokoju czy do mieszkania, bądź kontrolować po prostu e, głośność swojego głosu. Ale słuchawki mają też inny patent, e, czyli odszumianie, takie wyciszanie dźwięków otoczenia. Moim zdaniem rzeczywiście to może działać, bo e, mówicie, że mimo tego, że gram praktycznie na maksymalnym podbiciu mikrofonu, jest to wymuszone moim specyfiką nagrywania, <clears throat> dlatego że mówię cicho. Niemniej nie skarżycie się na to, żeby były wielkie szumy, więc myślę, że to rzeczywiście działa. Um, Same słuchawki, nie wiem, czy to jest zasługa słuchawek, czy dongla nowego. Nie próbowałem podłączyć tych słuchawek do starego dongla. Nie wiem, czy w ogóle byłaby taka możliwość. Niemniej e, słuchawki mają większy zasięg niż e, mój poprzedni headset. Spokojnie mogę e, w, poruszać się w tych słuchawkach po domu e, i słychać dźwięki z gry e, wszędzie. <clears throat> Może, może kogoś to zaciekawi, ale nie trzeba, w przeciwieństwie do słuchawek na, play, na PlayStation cztery, używać do nich żadnych aplikacji, nie trzeba nic instalować, po prostu wkładacie e, U S B, e, pendrive powiedzmy tak, mm, i dźwięk po chwili płynie do słuchawek. Oczywiście, jeżeli je włączycie. Mm. E, ogólnie słuchawki uważam, że są udane. Za cenę czterystu pięćdziesięciu złotych mniej więcej dostajecie fajny sprzęt. E, niestety właśnie niezbyt wygodny. I to jest jego największa wada. Ja te słuchawki oceniam na trzy na cztery. Jest to dobry sprzęt. Niemniej dla wszystkich osób o mniejszej szerokości głowy, czyli jeżeli macie mniej niż pięćdziesiąt osiem centymetrów, e, No, może być lepiej. Możecie dodać do tego jeszcze jedno, e, jedno oczko. Czyli to będą mogą być dla Was bardzo dobre słuchawki. Dlatego, że byłem ciekawy, czy inni też wskazują tą wadę. Bo dla mnie jest ona istotna. I przeczytałem mniej więcej trzy recenzje tych słuchawek. I w trzech recenzjach tylko w jednej ktoś narzekał na to, że em, te słuchawki go cisną, a i tak te słuchawki dostały osiem na dziesięć. E, powiedziałbym, że to jest dobra ocena. Dobra ocena. Niemniej rzeczywiście e, jest to największa wada i de-, e, determinator tej mm, mojej recenzji e, właśnie wygoda. Ale ostatecznie dla mnie spokojnie. Mogę w nich przesiedzieć na przykład trzygodzinną sesję i nie ma tak, że muszę je zdejmować. O kurwa, jak nie wysiedzę w tych słuchawkach, w tych słuchawkach. Nie, spokojnie. Ja wysiedzę, wy pewnie też wysiedzicie, no chyba że ktoś ma banie jak sklep. Takie osoby są. Dlatego właśnie za te osoby piję zdrowie. I przejdźmy do piwka. Piwko, co tu się stało? Nie ma piany. Słabiuchno. Jest rzeczywiście tylko wokoło szkła, na środku już puściutko, nic nie ma. To nie jest dobry znak. Czegoś takiego niestety nie lubię. Dla porównania jesteśmy po czternastu minutach recenzji tej, <clears throat> plus mały tutaj rekonesans, a jestem zaraz po recenzji PlayStation pięć, gdzie piłem piwko z Ale Browaru. Jak wygląda piwka? Zobaczcie. Pianka po mniej więcej czterdziestu minutach od otwarcia. Nadal mała, bo około czterech milimetrów u mnie, ale jest. A tu lepiej po otwarciu pianki nie ma. Niestety. To jest słabe. Hmm. Może właśnie dlatego, że jestem po piciu dobrego piwa, e, ten Budweiser smakuje troszkę jak rozwodniony. Rzeczywiście. Mm, goryczka gdzieś się tam przebija, jakieś słody. Niemniej pamiętam, że przy pierwszym łyku czuć palone nuty. E, nie przepadam za palonymi nutami, e, nawet w, jak gdzieś występują właśnie w ciemnych, czy czasami gdzieś w porterze się jakimś przewinie, jakimś takim specyficznym. Mm, nie lubię tych nut. Może ktoś jest zwolennikiem. Pamiętam, że kiedyś było taka, takie piwko, ja, ja go wtedy jeszcze nie, nie lubiłem, bo to było za czasów, kiedy powiedzmy rozkręcałem się z piciem piwa, e, czyli w czasach, e, jak byłem jeszcze nastolatkiem, był Okocim palony. Mm.
Może ktoś tam to piwko lubił, więc tutaj pewne naleciałości tych palonych, e, palonych nut są. Niemniej jest takie troszkę płaskie, takie wyprane trochę ze smaku. Mm, powiem tak, że e, nie wrócę do niego. Na pewno do niego nie wrócę, bo nie ma, do, e, nie ma u siebie nic do zaoferowania. W tej cenie możecie dostać dużo lepsze piwka, na przykład w ciemno brać cokolwiek z żywca, z tych takich lepszych jego marek. Mm. Więc e, no, dopiję, bo wypada, e, ale, ale e, to jest piwko raczej średnie. Może nie jest słabe, nie, nie jest złe. Niektórzy tutaj znajdą pewne, pewne plusy, niemniej Budweiser się nie postarał. Myślałem, że czeskie to chociaż trochę dorówna jakości tych słuchawek. Niemniej e, nie dorównał i e, trzeba by to mm, zakończyć. Także e, w tym momencie e, moja pięćdziesiątka ósemka e, kończy mm, tą recenzję. Przechodzimy do trzeciego filmiku, a po nim oczywiście mam nadzieję, jest dwudziesta druga, że się uda jeszcze stream porecenzencki. I tyle. I tyle w takim razie. Dzisiaj bez grania to wychodzi. Obyście dopisali na streamie. Także mamy omówione słuchawki, została nam jeszcze kamera. Myślę, że kamera jest najmniej mm, oczekiwaną recenzją bądź popularną recenzją będzie. Niemniej wypada ją zrobić, bo może komuś się przydać. E, wrócimy do czegoś, czego dawno na recenzji nie było, czyli na telewizorze będzie widać to, co robię na padzie, bo będzie taka, powiedzmy, interaktywna, taka, będę mógł coś zrobić, podziałać, coś <clears throat> włączyć, poprzełączać wam, pokazać opcję tej kamery. Chociaż też nie będzie ich nie wiadomo jak dużo. Także tyle. Trzymajcie się. Nara.